Cześć! Witam was serdecznie, moje kochane ziomki, w pierwszym odcinku z serii Zagrajmy... Nie, w drugim odcinku z ser- serii Zagrajmy w Tomb Raider Underworld. No i to taka wtopa, nie? Taka, że nagrałem i patrzę, nie ma głosu. <clears throat> A ja nagrywałem po prostu ten, ten, tamten odcinek co najmniej trzy razy. I nie miałem zamiaru, nie chciałem się później jeszcze raz nagrywać, więc postanowiłem, że jesteście mądrzy i trochę wybaczycie mi to. No i reszta odcinku będzie normalna, tak jak teraz, dzisiejszy. A już zapisałem tą grę. A i wy, jeśli oglądaliście, a jeśli wam nie chciało się oglądać tamtego, to po prostu e, mogli, możecie od razu, mogli, możecie po prostu przełączyć na mój odcinek ten, no, co teraz będzie. No, e, no to wczytaj grę. Odcinek Morze Śródziemne, droga do Avalonu. Tak. Morze Śródziemne. Mój ojciec zaginął w tragicznym wypadku podczas poszukiwania Avalonu, mistycznych, mie mistycznego miejsca spoczynku króla Artura, kiedy nie podzielałem jego poglądów w kwestii, że miało to związek ze zniknięciem mojej matki, ale ostatnia wyda ostatnie wydarzenia każą mi podejrzewać co innego. Dobra, Morze Śródziemne. To musieliśmy tylko ze statku, z tego, nie ze statku tam. Spłynęliśmy z tego, ze swojego, ze swojej motorówki, no i przypłynęliśmy aż tu. No, no to idziemy. E, dobra, teraz to trzeba iść tu chyba. Ale nie do wody. A i jeszcze raz a propos tych sekretów, bo już chyba piąty, trzeci raz, czwarty może. A a propos tych sekretów, to to jest tak, że ten, że tych sekretów jest bardzo dużo, a ja nie mam zamiaru szukać tych sekretów. E, pokażę kontakt, no bo czy wam, no bo też pomyślałem trochę o was, czy wam będzie się chciało, jeśli będę sprawdzał każdy kąt, tutaj jest, nie ma, tutaj może nie ma, tam jest, nie ma. I właśnie pomyślałem, że to jest bez sensu tak sprawdzić każdy kąt. Jeśli wam będzie się to podobało, to po prostu nagram dodatkową serię yy, z po prostu z samymi sekretami. Tutaj trzeba iść, tak, tutaj. Mm, przeszłem chyba dwa razy wcześniej tą grę. Dwa razy albo raz. Zresztą to ja nie pamiętam już. Um, spacja. No i właśnie to jest fajne. Spacja. Spacja. O.
Ja bym się bał. No fuck you. No fuck you ci. Yy, bez kitu, patrzcie. No tutaj się wypadło do wody i tak byśmy tu przeszli. O, he. Fail. A czekajcie, bo to jest na razie tak, to weźmiemy mm, opcję gry. Konfiguracja poda przyciski pomocy, sterowanie, mm, escape, dodatki, gdzie to się bierze? No tutaj. Hmm. Nie pada, tylko jak ja mam to przestawić? O, dźwięki, grafika, no. Ustawienia, gęstość napisu, język polski, jasność. No i teraz będzie git. No to teraz lecimy. O, co się stało? Dobra. Mm, czekajcie, bo ja muszę sprawdzić, żeby... Tak na oko będę robił teraz. Pff, pierścionek. No dobra. Musimy teraz to przenieść tam. Holiday, so beautiful. Dobra. Nie rzucaj, tylko po sto. Nie to, tylko to. Może, ale patrzcie, to jest woda. No to ciągaj za wajchę. Czekajcie, muszę jeszcze coś ustawić. I wznów grę. Dobra. No to oglądajcie!
Incredible. The carving is the area of the monuments. What makes it smoother, more sophisticated? How do you know it's ruined? Let's see. Well, the mist. That would be Niflheim, the realm of the dead. Not Babylon exactly, but the Norse equivalent.
No to lecimy! Słuchajcie, no bo ten, no bo ja tutaj y, nie mam za bardzo czasu, a tutaj dobiegniemy, do, y, tutaj przejdziemy jeszcze te i dobiegniemy do tamtego małego bosika. To będzie boss taki. Co w pierwszy, po, po obejrzeniu pierwszego odcinka, jak płynęliśmy właśnie do tego pomieszczenia tutaj, to powinniście już wiedzieć, jaki to boss będzie. Ej, patrzcie. Ja właśnie o tym mówiłem, jeśli przy okazji coś znajdę, to... Co to ma być, relikt jakiś, czy co? Ma być jakiś relikt, czy co? I właśnie o tym mówiłem, jeśli coś mi się rzuci w oko, jeśli coś będzie, no to... No to... No to wtedy właśnie... To, to teraz dobiegniemy tam sobie. O, właśnie ktoś był w moim pokoju. A kto to już nie powiem. <laughs> Dobra, dojdziemy już, już tam i kończymy odcinek, bo ja zapomniałem sobie zwiększyć tego. Aha. To trzeba tutaj tak i tak. Aha. I got the movie, I got the movie, To, to teraz tam trzeba skoczyć? Nie tam! Tylko tu. Słab się. I skacz tam. Słab się. O, I ja tak, ja tak mówię, to jest zwykła apteczka, ja mówię na tą ciabata. No to szybciej biegnij, no bo ja nie mam za bardzo czasu. No, no to teraz to będzie mały boś mniej więcej. No to patrzcie. Mhm.
I got
Po prostu cudownie. Jej. Myślicie się, że musimy to coś spuścić na jego głowę. Coś. Mam nadzieję, że jest ślepy, tak, tak jak mi się wydaje. Dobra, no to tu jest ten kraken, a my kończymy odcinek. No, to papa. Czekajcie. Nie chciałem, żeby Lara mnie wykręciła. No to, no to pa!